Proszę, moje kochane skorupiaczki. Myślę, że w tym akwarium będzie wam lepiej niż na rozgrzanej plaży.
Dzięki, Ayla.
Wydają się całkiem zadowolone.
Z jakiegoś powodu nie chciały wrócić do morza.
Szkoda, że nie widziałaś. Śmigały byle dalej od wody jak najszybciej umiały.
Hmm, kraby zazwyczaj tak się nie zachowują i niestety nie są jedynymi morskimi stworzeniami, które tak robią. Popatrzcie tu. Widzicie tę ośmiorniczkę? Wspięła się rybakowi do łódki. Za to ta rozgwiazda wspięła się aż na molo w kilka godzin.
Dlaczego tak robią?
Hmm, w morzu musiało pojawić się coś, co im przeszkadza.
Hmm, pytanie co takiego?
Może musimy zanurkować i to sprawdzić.
Czas zanurzyć się w wodzie w transporterze.
Damy znać, jak się czegoś dowiemy, Ayla.
Powodzenia!
Pa!
Wow, jak tu na dole jest pięknie.
Tak, jest miło i spokojnie. To zupełnie inny świat.
Gdybym był krabem, w życiu bym stąd nie uciekł.
Wow, co się dzieje?
Aż głowa od tego boli!
Patrzcie na ryby! Ciekawe, dokąd one płyną.
Pewnie próbują uciec od tych okropnych dźwięków.
Może to właśnie one wykurzyły te wszystkie kraby z wody.
W takim razie musimy sprawdzić, skąd one się biorą.
Spróbujmy popłynąć w przeciwnym kierunku do ryb. A, robi się coraz głośniej. Zbliżamy się!
Fiu, ledwo da się myśleć, gdy w głowie tak strasznie dudni.
To było gorsze od tej głośnej muzyki na plaży.
Chwila. Chyba coś zauważyłem.
To warsztat Doc Ock.
O rety, ona za tym stoi? Ale po co ona straszy morskie stworzenia?
Musimy to sprawdzić. Użyjemy nowych kombinezonów.
Tak jest!
Płyniemy!
Nurkujemy do akcji!
Ona tam nad czymś pracuje.
Cokolwiek to jest, pewnie wydaje takie dźwięki.
Hej, patrzcie tu! Znalazłam wejście!
<laughs> Hmm, muszę jeszcze tylko ustawić tutaj tryb megabasowy i... <gasps> Już! Mój bum bum głośnik jest gotowy! <laughs>
Ach, to ten sam hałas co wcześniej!
Co? <laughs> Te dźwięki są tak głośne i dudniące, że nikt nie będzie niczego słyszał. <laughs>
Kal!
Zauważył nas!
Kal, co w ciebie wstąpiło? Czekaj, nie słyszę, co ty tam bełkoczesz. Ugh, pająki.
Dość hałasowania, Doc-Ock!
To urządzenie odstrasza morskie stworzenia.
To jest ich dom!
Żadne rybki mnie nie obchodzą. Dla mnie liczy się tylko to, że mój bum bum głośnik jest po prostu przeokropnie nieznośny. <laughs> Tak jak planowałam.
A, brzmi strasznie!
Nie da się myśleć!
Co? Dokładnie. A już niedługo będę mogła włączyć go w mieście i wyłączę go dopiero, gdy zdobędę już wszystko, czego chcę. Rusz się, Kal! Akcja miasto będzie nasze!
Musimy ją zatrzymać. Powiedziała, że chce włączyć to swoje urządzenie w mieście.
Problem w tym, że na nas ten jej głośnik też działa. Potrzebujemy czegoś, co ochroni nas przed hałasem.
Być może wystarczy, jeśli zakryjemy czymś uszy. Tak jak ja noszę słuchawki dla ochrony słuchu, gdy gram na perkusji. Chociaż, by zagłuszyć hałas Doc-Ock, musiałoby być o wiele większe.
Ha! Takie wystarczą?
O! Super pomysł! Możemy chronić uszy dzięki naszym sieciom!
Mów, działają?
Co?
Działają!
Działają!
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.